Siemanko. <clears throat> Dzisiaj będziemy grać w horrorek o nazwie Dreadhalls. Nigdy w niego nie grałam, to w sumie to nie mam pojęcia, na czym to polega, ale ja tak w ogóle to strasznie się horrorków, ale spróbujemy. No i lecimy new game. No i zaczynamy. Zobaczymy, jak to będzie. Jestem chyba dobrze ustawiona. Tu nic raczej nie uderzę. Dobra, kontrolka. Chodzenie, inwentory jest tu. Światło tu. Ruch tu, map tu. Ok. Można lecieć. Okej. Point with your right hand and press trigger to pick up. O, okej. Dobra, tu mamy inwentory i widzę, że możemy tutaj wybrać, okej. Tu mamy mapę, na której w sumie coś jednak widać. Okej, jak się zapala tę lampę? Aha, dobra, tak się zgasza. Okej. No to co? Mama, boję się! No nie! Dobra, otwieram straszne drzwi! Okej, tutaj mamy... Aha, tu mamy takie coś do otwierania drzwi. I pieniążki. Okej, nie chcę wiedzieć, co to był za dźwięk. Ja naprawdę nie chcę wiedzieć, co to było. Czuję, że nieważne co zrobię, to zaraz coś mnie zaatakuje od tyłu. Ja coś słyszę, coś tu idzie. Niech się okaże, że się mylę, proszę. Ja nie powinnam grać sama w horrory. <laughs> Ja tam nie chcę.
<laughs> Ja nie chcę tam iść. Najgorsze jest to, wam powiem, że ja mam ogólnie Phantom Toucha i tym podobne, więc się czuję normalnie. Dobra, biegniemy. Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę. O mój Boże. <laughs> Ja nie chcę. Czemu to jest tak ciemno? Okej. Okej. Teraz latarka już mi świeci lepiej. Zawsze coś. Okej. Tu mamy te cośki do otwierania drzwi. O Boże, czemu tu są takie creepy łóżka nawet? Ja nie mogę lampy wziąć w drugą rękę. Dlaczego tu jest tak strasznie? O mój Boże. Tam coś będzie. Tam coś na stówę. Ja zamykam oczy. Kurna mać. Ech. Jezu. Sorry, że ja się tak O! I can't wait for you, not anymore, not here. There's an exit, the stone face told me. I'll be there. I wait for you there, follow my trail, find the eyes. Okej. Świetnie. Mam znaleźć jakieś oczy. To wcale nie brzmi przerażająco, totalnie. Kocham znajdywać oczy. To wcale nie jest nic strasznego. Jasne, to będzie świetne. Czemu tam się tak rozjaśniło? Dobra, zamykam oczy. O Boże. Dobra, teraz zamknęłam oczy. Bo nie wiadomo, co tu będzie. O Boże. Dlaczego ja nie chcę tam iść? Dlaczego? O Boże! Tam coś stoi! Czemu tam ktoś stoi? Czemu ty tam stoisz? A! O! O Boże. Okej. Najważniejsze jest, że już tu nie stoi. Co nie? Okej. Bierzemy to, to, to.
Okej, więzienie. Bardzo fajnie. Looks like a replaceable for something. Co ja mogę tu wsadzić? Pieniążki? Nie no, ja nie chcę, no. Nie mogę nic zrobić z pieniążkami. O, okej, to wcale nie jest podejrzane, że muszę teraz wejść tam, gdzie przed chwilą zniknęła straszna postać. Jakby to wcale nie jest ani trochę podejrzane, ani straszne. Jasne, że tu pójdziemy, bo co innego zrobimy. Świetnie. Okej, idziemy. O Boże. Tu wcale nie jest strasznie. Ani trochę. <laughs> O fuck. Okej, widzę, że lampa nam się wyczerpuje, więc trzeba ją... Ło! Teraz to zaświeciła. Bierzemy to. Tędy się nie da przejść. Okej. At first I was confused, my head troubled and filled... Nie wiem, co to słowo. It took me a long time to unlock the cell's door. The other cells were empty, but I heard strange noises from the corridors. No, świetnie, idźmy oczywiście w korytarze, gdzie coś będzie gwizdać. Po prostu... O, tu są te korytarze, świetnie! Jak ja kocham iść w tajemnicze korytarze, gdzie coś jest głośno. O Boże! Tam coś stało! <laughs> Co to jest? Co to jest? Wiecie, ja muszę uważać, żeby tu kota nie kopnąć. Co to jest? O mój Boże. Ja stąd idę. Ja tu nie chcę dłużej stać. Gdzie tu się biegało? Idziemy stąd. Ała. To ja się męczę, co nie? To żaden straszny potwór, który mógłby mnie zaraz zjeść. O mój Boże, dobra. Mam rozumieć, że teraz mamy to creepy oko po to, żeby je wsadzić. Dlaczego nagle muzyka ucichła? Okej.
What is your question?
Czemu tu coś szepcze? Okej.
O, okej. Super. To wcale nie jest dziwne, że to się właśnie otworzyło. To wcale nie jest... Czemu się zrobiło ciemno? Okej. Okej, to chyba jakieś wczytywanko. Okej. Musimy znaleźć kolejne oko. Ale mamy wszystko w ekwipunku? Mamy, dobra. Wcale nie masz czego bać. Ani trochę. Totalnie kuźma, nie ma się czego bać. Ten korytarz jest za długi. O Boże! Nie odwracam się. Okej. Już? Fuck. Sorki, że co chwilę pobrałam VR-ki, ale nie umiem ich nigdy ułożyć, żeby mi było wygodnie. Okej. Ale to my może spróbujemy te drugie drzwi jeszcze otworzyć. Hej! Obie te pary drzwi są równie przerażające. Świetnie. Okej, znowu nam działa latarnia. A teraz idziemy bardzo długim korytarzem, który wcale nie jest przerażający. <laughs> Ani trochę. Jasne. Dłuższego się nie dało. Kolejne straszne drzwi. Okej. Bo aż się przewróciłam ze stresu prawie. I tu mamy to, to i to. Mogę zamknąć te drzwi? Bo niekulturalnie by było. Okej, never mind. Czemu nagle znowu jest ta creepy muzyczka? Okej. Stawmy czoła strachom. <laughs> Żartuję. A to co to? Okej, z tym się nie da interaktować, ale bardzo fajna... Nie wiem, co to jest. A może ten kościotrup coś nam powie? Pup. Dobra, idziemy od niego, bo on jest przerażający. O mój Boże!
Co to jest? Ja to widziałam. Okej. To idziemy tu. He. Takie tam. <laughs> Ja już nie chcę grać w to. Coś czuję, że tę gierkę trzeba będzie rozdzielić na bardzo dużo części, zanim to ogram. O Boże. Kolejny powieszony człowiek i ludzka... Nie róbcie mi tak! Idź sobie! Nie patrzę na ciebie. Idź stąd. Czy to nadal tu? Boże, nadal stoi. Okej. Nie powiem. Idź sobie. Idź sobie. Rozpłyń się. O mój Boże. Czemu to tu jeszcze siedzi? To zaraz zniknie, prawda? Okej. Uff. Coś czuję, że jak ktoś będzie to oglądał, jak uda mi się to w ogóle zgrać na YouTube, to będzie miał niezłą polewkę z moich krzyków. Okej. Powiem tak, twórcy tej gry... Czemu ja to nadal słyszę? Potrafią bardzo dobrze przestraszyć widza. Nie powiem. Idealnie to robią. Wow! Świetnie. O Boże. Kolejne przerażające drzwi. Ale świetnie. Jak ja kocham przerażające drzwi, których nic nie ma. Aha! Dobra, tu jest coś swego rodzaju teleport. A tu znowu będzie straszna baba, więc jak ja to położę, to ja zamykam oczy. Dobra? Dobra. Świetnie. Idę się schować. Nara! Co to otwiera? To tam otwiera. Świetnie. A ja nie mam ochoty tam iść. Ale nie mam wyjścia. Bo się podjęłam wyzwania. Właśnie, zgasła mi latarka. Żeby zagrać w tę creepy grę, więc nie mam wyjścia. Nie muszę jej dziś skończyć. Tego nie obiecałam. Więc mogę to rozwinąć na kilka części. Ale jednak muszę to zrobić.
Świetnie, że tu jest jakiś straszny korytarz. Wcale się nie boję. Wcale się nie sram. Dobra, wiecie co? Ja to rozdzielę na dwa odcinki. Ja was żegnam. Życzę miłego dnia <laughs> i życzę mi szczęścia, żebym ugrała kiedyś drugą część. Dziękuję, do widzenia.